Na podstawie książki Miłosz w Krakowie Agnieszki Kosińskiej. Ona była przez lata asystentką pisarza i tam jest taki fragment z jej dziennika. dziewiętnastego maja roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, niedziela. Dziś Miłosz zwierzył mi się przez telefon, że uwielbia serial Złotopolscy i że tęskni do tych odcinków. One są bardzo dobre, to jest cytat z Miłosza. Chyba rozumiem, dlaczego Miłosz to ogląda. Tam jest ciągła obawa o to, żeby utrzymać rodzinę, ale w sensie rodzinną substancję. W niedawnym odcinku taki dialog. Mamo, śpisz? Pyta syn. Nie, nie śpię. Myślę, co się stało z naszą rodziną. To jest właśnie to, nad czym teraz może myśleć Miłosz. No, to prawda, to prawda. O tym rzeczywiście dużo musiał myśleć Miłosz w przerwach pomiędzy obcinaniem studentek i wyrywaniem studentek i sypianiem ze studentkami, o czym też wiemy z różnych <laughs> źródeł, tak, że, że takie rzeczy tam się gdzieś tam działy.
No to nie jest tajemnica, tak, że Czesław Miłosz był A. fanem Złotopolskich, B. był chutliwy. <laughs> Ale wiesz, żona to nie rodzina, prawda?
Tak.
To jest <laughs> znana, znana prawda z polskich kabaretów.
To nie substancja.
Tak, tak, tak. Jemu chodziło właśnie o coś takiego głębszego, a ty tam od razu, że tam wiesz, studentki. Jemu chodzi po prostu faktycznie o kategorię wyższą, o substancję.
Jemu chodziło o substancję.